Witam. Jest takie powiedzenie ogólnie: rabuś, rabuś, nie kradnij. Ale to jest mój Discord. Ja sobie mogę robić to, co chcę. Prawie. Obowiązuje mnie już tylko i wyłącznie netykieta. Dlatego kilka rzeczy, które się tu pojawiły. Dziękuję w ogóle za ich spostowanie. Z dwóch powodów. Bo jedna jest śmieszna i mam z tego bekę. No i gites. A druga jest ciekawa i mam nadzieję, że wam się to spodoba. No. Także na początek jeszcze. Strzeżcie się małpy znowu. Kolejny raz. W piątek. Oj, czarno to widzę. Czarne chmury nad małpą się zbierają. Powiem, no tak będzie. I wtedy dopiero będzie ciekawie. Nie, tak ogólnie to wstrzymajcie się, jak macie doładowywać za kasę na małpę. Poważnie. Mówię wam z dobrego serca. Nie wiem czemu. Jakoś mi się przyśniło coś ciekawego. Nie wiem. Powaga. Z kodem DZON oczywiście. Nikt nic złego nie robi. Co złego to nie my, panowie. O, tu mamy konto drugie. TF, TF z przyzwyczajenia Steama. Karamba, człowiek jest na innym koncie. To bo gra w FIFA. Ale ten. Bo tutaj kolega właśnie wysłał noża, że... <laughs> No, co tam wam powiem? To jest śmieszna sytuacja, bo kolega kupił noża, nie? No i <laughs> ten nóż koledze, że tak to powiem, spadł trochę z rowerka. No tak się <laughs> wywalił lekko na czoło. No i no, kolega tutaj załamany był, że no, ja nie będę cytował tutaj, co kolega pisał, bo to nie wypada takich rzeczy cytować. Kolega już tutaj szubienicę sobie szykował chyba z tego powodu. No ale ten nóż odbił w cenie, tak jak kolega napisał. No ale on już załamany tą całą sytuacją uznał, że go trzeba sprzedać na najniższym dołku. Także polecam <laughs> tego Allegrowicza. Mam nadzieję, że kiedyś będziecie z nim robili interes jakiś. No, a tu jest to, co wam chciałem pokazać. To dziękuję bardzo dla Miotkę za to, że to pokazał, ponieważ tu macie indeksy Sztokholmu, Antwerpu i Paryża. Co się z nimi dzieje? Bardzo ciekawa sprawa. Wydaje mi się, że warta zanotowania. I powiem ogólnie, że jak ja sobie patrzę na te naklejki, to w sensie, jeżeli bym miał powiedzieć, czy to jest wykres ze Steama, czy z Buffa, to jestem przekonany, że jest to wykres z Buffa, bo z Buffem się to bardzo dobrze pokrywa, a ze Steamem <laughs> niekoniecznie, tak powiem. Także to na pewno jest ogólnie wzięte z Buffa. No i jestem w stanie w to uwierzyć, że tak jest. Ale nie zdziwiłbym się, gdyby cały market teraz taki był. I się zastanawiam, czy jutro dla My Friend jako Bakobionów nie wrzucę tego podsumowania zmiany, w sensie dzisiaj jeszcze, podsumowania zmiany, która zaszła na Buffie w ostatnich dniach. Ona jest bardzo ciekawa, ona jest bardzo subtelna, ale bardzo dobrze na nią te wykresy odpowiadają. Wydaje mi się, że tutaj znowu mamy korelację kilku rzeczy na sobie, naraz. To jest bardzo ciekawe. Też się fajnie ten. No pytanie, jak się ta okresowość na Steamie rozkłada. Pytanie, jak to wygląda. Ale powiem w ten sposób. To, co widzicie w tym momencie, ja osobiście traktuję tylko i wyłącznie jako potwierdzenie informacji, że popyt jakiś na Steamie jest. Czy jest on inwestorski, czy konsumencki, to jest inna kwestia. Wydaje mi się niestety, że jest inwestorski, ale ciężko się dziwić tak wysoko osupplyowanym eventom. No i kurde blade, jak widzicie tutaj najwyższy ten, jakby to powiedzieć, stopień procentowy wzrostu zanotował Antwerp. Tutaj macie Paryż, tu będzie Antwerp, chociaż w sumie nie, no chyba Paryż jednak największy taki wzrost procentowy. Wszystkie wykresy ze sobą korelują. Bzdurą by było, żeby tego nie łączyć ze sobą. Także wydaje mi się, że ogólnie, czy to jest informacja, czysta, czysta informacja, ale największe odbicie od pewnego czasu. Wiecie, co by się wydarzyło, gdybyśmy nagle wrócili do poziomu z początku listopada? Fabryka milionerów tak zwana, widzowie. No nic, oby tak było. Trzymajcie się, to takie szybkie info. Bardzo dziękuję dla Miotkę za podesłanie, bo to fajna rzecz. Tyle.